Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi, a kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie, a kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza.
Jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Zastanawiam się, słuchając Pana Jezusa, czy miał w tamtej chwili przed swoimi oczyma obraz swojego przybranego ojca, świętego Józefa. Pismo Święte nazywa Józefa sprawiedliwym i ukazuje go jako kogoś, kto znając i zachowując prawo, wiedział, kiedy je przekroczyć. Posłuszna miłość do Boga i do Maryi kazała mu stanąć z pokorą wobec tajemnicy zwiastowania i tajemnicy swojej brzemiennej małżonki oraz wznieść się ponad przepisy rytualnej i zwyczajowej sprawiedliwości. Miłość do Boga i do ludzi w Bogu to jedyna gwarancja, że nie przegapimy, jak uczeni w piśmie, przychodzącego na świat Boga. Tylko ewangeliczna miłość gwarantuje, że przyswoimy sobie Bożą sprawiedliwość. Ta miłość jest w stanie uzdolnić nas do przebaczenia i szukania pojednania, do którego wzywa Pan w czytanym dziś w kościołach fragmencie Ewangelii.
Ernest Hemingway opowiada o pewnym ojcu, którego syn uciekł z domu do Madrytu. Ojciec tęsknił za synem i cierpiał z powodu dramatycznego rozstania. W El Liberal, lokalnym poczytnym piśmie, zamieścił ogłoszenie. Paco, spotkajmy się przed hotelem Montana w południe we wtorek. Wszystko przebaczone, kochający ojciec. Paco jest tak pospolitym imieniem w Hiszpanii, że następnego dnia przed hotelem było ośmiuset młodych ludzi czekających na swojego ojca. To opowiadanie pokazuje, jak wiele osób potrzebuje i pragnie przebaczenia i pojednania. Przebaczenie jest konieczne, chociaż po ludzku nigdy nie jest łatwe, a czasem wydaje się nawet niemożliwe. Dlatego Pan mówi o tym. On zawsze dotyka tego, co najważniejsze w naszym życiu. Nie tylko mówi o przebaczeniu, ale udziela nam mocy do przebaczenia. Bardziej skomplikowane i trudniejsze jest pojednanie. Nawet gdy zaistniała prośba o przebaczenie i samo przebaczenie, to rzadko kiedy rzeczy wracają do poprzedniego stanu. Bywa, że zranione relacje stają się jeszcze mocniejsze, jak złamana kość w miejscu wzrostu staje się bardziej odporna na pęknięcie. Bywa jednak, że trzeba otworzyć się na nowe i budować inny rodzaj relacji. Świadomość, że w sprawach najważniejszych dla naszego życia nie jesteśmy sami, że jest z nami Pan Jezus, jest pocieszająca i napełnia nadzieją. Wszystko jest możliwe, gdy Mu zaufamy i Jemu się powierzymy. Nie zwlekajmy więc z tym. Jeśli już Mu się powierzyliśmy, odnówmy dziś na modlitwie nasze zawierzenie.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.